Stoję w tłumie ludzi, a właściwie siedzę na wózku i czekam na prezydenta Zełenskiego. Wszyscy tutaj czekamy, szykują się kamery, telefony. Już raz był dzwonek, drugi raz był dzwonek. Nagle poruszenie, idzie. Więc najpierw idą osoby, które go chronią. Już widzę prezydenta Zełenskiego w czarnym polarze i zawołałam: Panie Zełenski! A on się odwrócił i podał mi rękę. To było ogromne przeżycie. Pokazał światu, jakim krajem jest Ukraina i jaka siła jest w Ukraińcach, którzy bronią też nas, Europy.